Poznajcie Edytę. Edyta jest odpowiedzialną marketerką, która chce pozyskiwać więcej kontaktów sprzedażowych. Do tego potrzebuje stworzyć skuteczną stronę typu landing page. Ale nie jest to takie łatwe. Jednak Edyta nie poddaje się, walczy do samego końca. Ale jest nadzieja. W życiu Edyty pojawił się on, edytor. Odkąd Edyta poznała edytora, tworzenie stron to dla niej bułka z masłem. Edytor jest łatwy w obsłudze i ekspresowo wykonuje za Edytę brudną robotę. Edytor posiada ponad 400 szablonów i dobrze wygląda w każdym z nich. Edytor zna, kogo trzeba, więc ogarnia Edycie automatyczną wysyłkę leadów do innych narzędzi. Miłość do skutecznych landing page'y na zawsze połączyła Edytę i edytora. Bądź jak Edyta i zakochaj się w edytorze Landingi.